Raz, dwa, trzy, cztery. Mam nadzieję, że mnie słychać, mam nadzieję, że mnie widać. To jest kanał rapnau check. Ja jestem Tomek i sprawdzamy sobie tutaj różne rapowe premiery, około rapowe premiery, a czasem zupełnie nierapowe premiery. Nie wiem, jak będzie tutaj, nie wiem, ile tego rapu tu będzie, bo jeszcze nie słyszałem całego numeru. Zawsze reaguję na numery, które są dla mnie choć trochę tajemnicze. No i co, nalegaliście, żeby sprawdzić Friza i Przemka Pro, to sprawdzimy sobie oczywiście numer nawiązujący do potężnego wiralu. E, mam nadzieję, że spodobał nam się ten numer, bo zawsze wolę robić pozytywne reakcje, ale zanim jeszcze klikniemy play, poczekamy, żeby nas tutaj się trochę zebrało. Jak jesteście tutaj pierwszy raz, to oczywiście tak. Zapoznajcie się z innymi reakcjami na kanale, bo tutaj jest sporo numeru, yy, sporo miejsca, sorki, na jakiś youtuberski rap, różne nagrania, różne eksperymenty, więc znajdziecie tutaj sporo zapisów takich reakcji, na pewno w przyszłości też takie będą się pojawiać. Wrzućcie łapę w górę, żeby więcej osób dowiedziało się o tym materiale. To może osoby, które zachwycają się tym numerem, też wpadną tutaj i zostaną na dłużej, a to mały kanał i każdy subskrybent, każda nowa łapa w górę, każdy komentarz to naprawdę mega satysfakcja. Ja robię dzisiaj ten e, materiał rano, bo za chwilę wychodzę do pracy na cały dzień, a wieczorem będziemy sobie sprawdzać album Zamsone na żywo, więc też zachęcam, żebyście tam wpadli. Michał wpadł, siemanko, Michał Lipiński, siemanko, witam ponownie Łukasz, jak najbardziej, Nutka Kozak, pisze Michał, dla mnie taki numer, taki se numer, Przemek Pro fajnie, ale Friz trochę za czysty wokal. Siemanko Bernadetta oczywiście po raz kolejny. Teraz tak, ja w ogóle Przemka Pro nie kojarzę do tej pory, nie wiem, kim on jest, ale widziałem często go na relacjach u Borixona, więc no musi być sympatycznym bardzo człowiekiem i mam nadzieję, że też spodoba mi się to, co tutaj zaprezentował. W każdym razie tak, zanim play, wpadajcie również na Facebook rapnau, Instagram rapnau, TikTok, Discord, linki są w opisie, jak chcecie współtworzyć ten kanał albo wam się podoba, co tutaj robimy, co tutaj robimy, bo mamy też dużo wsparcia dla podziemia oprócz tych reakcji na mainstream, to wpadajcie na Patronite, od dyszki możecie stać się patronem rapnau i być wyświetlani na początku i na końcu każdej reakcji. Myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna gratyfikacja, a mamy też dużo więcej takich podziękowań, bonusów e, przy wyższych kwotach. Ten numer pobił rekord wyświetleń w dwadzieścia cztery godziny w Polsce, no to musi być naprawdę grubo. Borygo też jest na klipie, wiem, właśnie kojarzyłem, że, że, że jest. Siemanko Black Angel, także za chwilę sobie sprawdzimy, jak to wszystko wygląda.
No i co? Klikam play. Mam nadzieję, że będzie pozytywnie, a wy piszcie, jak wam się podobają poszczególne momenty, o których będziemy tutaj mówić.
Poznałem cię na plaży w Stegnie. W Stegnie na plaży znowu jestem. Bez ciebie w Stegnie jakoś piękniej. Nie chcę tu widzieć ciebie. Dalej boli serce mnie przez ciebie. Chciałaś wysłać mnie do piekła, ale jestem w niebie.
Ej, bez kitu, jaki klimat unikalny i Borygo, który jest tutaj perkusistą na klipie. E, no, klimat fajny zbudowali e, Friz i Przemek Pro. W ogóle ja na początku nie kumałem tej przewózki punkowej e, na tą charakteryzację i tak dalej, ale jak widać teraz, e, w ogóle nie, nie kminiłem, gdzieś nie łączyłem tego refrenu, który gdzieś stał się już wiralem na TikToku, ze zwrotkami, które właśnie teraz słyszymy. I tak, i gdzieś mi się to nie kleiło wizerunkowo, a jednak cały numer ma taki wydźwięk, więc jak najbardziej spoko, klei się to. Dziękuję bardzo za życzenia miłego dnia w pracy. Ciekawe, czy pozew pójdzie do Friza. Nie pójdzie Black Angel, bo podobno pięć tysięcy wysłał tej pani, która, e, od której zaczął się ten viral, więc myślę, że to dla tej pani dużo dość, choć dla Friza to e, dość pewnie malutka kwota. No ale tak to już jest. E, różne są te proporcje. Klip mega, jak najbardziej, Łukasz. Za chwilę będzie ta czysta zwrota Friza. Okej, no to badamy.
Ty tu byłaś tylko chwilę. Twoje usta smakowały jak wanilia. Ty byłaś w toalecie w białej sukni. Wtedy nie spałem przez ciebie już od dwóch dni. Teraz macie w swoich rękach jeden z durni, ale ja nie jestem głupi. Ciebie każdy może kupić. W szkolnej ławce
Nie no, fajne są te emocje. Gdzieś tutaj Friz przypomina mi czasem właśnie taki vibe, jaki B D S chyba nam pierwszy serwował w Polsce. Dużo takich krzyków, gdzieś ta sinusoida jest, jeśli chodzi o emocje zdecydowanie. I siada to póki co. Zarówno Przemek, jak i Friz świetnie się to klei póki co. I teraz tak, tekst, Friz, Przemek Pro i B R O. Tak myślałem, że B R O również tutaj pomagał, no bo rzeczywiście bardzo ze smakiem są te rymy dopasowane. Bardzo to jest w ogóle fascynujące, jak polska rapowa scena, tak jak tutaj Borixon się pojawia, B R O odpowiada za tekst, miesza się z tą sceną youtuberską, bardzo ciekawe rzeczy z tego wychodzą czasem. Friz mógł bardziej, mocniej zaśpiewać i tak jest jak najbardziej spoko. Przemek Pro lepszy od Friza, no bardzo fajny wypad.
Tanio bierze odnośnie tych pięciu koła, no myślę, że dla tej pani pięć koła to dużo, nie? Ogólnie dla ludzi w Polsce pięć koła to dużo. Większość ludzi jest uwalona w kredyty, więc wiecie, to nie jest tak, że to nie jest. Na zdrowie, Karolina. Widzicie, nie, takie rzeczy na żywo się wydarzają. Myślę, że to nie jest mało, natomiast za taki wiralek, no mo- moglibyśmy dyskutować, ale nie będziemy dyskutować o nie swoich pieniądzach, więc ucinamy ten temat i lecimy dalej.
Siedziałem sam, myślałem tylko o tobie i o nas, o tym, jak mam zadbać o naszą przyszłość, o tym, jak mam pielęgnować naszą miłość. Dzisiaj nie wiem, jak mogłem być takim głupkiem. Dalej boli serce mnie przez ciebie. Chciałaś wysłać mnie do piekła, ale jestem w niebie. Ty to byłaś tylko chwila. Twoje usta smakowały jak wanilia.
Nie no, jest na pewno w tym energia, to trzeba przyznać. W ogóle z takiego, z takiego czegoś powstają numery, które są bardzo dopracowane. Friz rzeczywiście mógł tam trochę mocniej w pewnym momencie. E, mam wrażenie, że tak trochę zachowawczo tam sobie artykułował te wersy, bo no było to rapowanie w sumie, więc jak najbardziej macie rację pod tym względem. Ciekawe jakby było, jakby ta pani od Stegny pojawiła się w klipie. Dokładnie, to by było coś... To by było już przedsięwzięcie bardzo mocarne, ale nie wiem, na ile jest to możliwe, bo tutaj przecie też ja nie znam tak dokładnie e, życiorysu tej pani, jej sytuacji życiowej i tak dalej. Życzę jej wszystkiego dobrego po prostu. E, no cóż, w każdym razie i tak myślę, że nie spodziewała się takiego obrotu sprawy w swoim życiu, że aż taki duży wpływ będzie miała na rzeczywistość. Bardzo spoko. A tutaj jeśli chodzi o poziom wykonania, Przemek Pro Friz, wielki szacun. Naprawdę podoba mi się to i spodziewałem się szczerze czegoś gorszego. Spodziewałem się jakiegoś takiego numeru na pięć minut, który za chwilę zostanie zapomniany, a tutaj raczej wszystko wskazuje na to, że on trochę zostanie na słuchawkach z wielu osobami. Nawet okej ten numer, jakbym nie wiedział, że to Friz, to bym słuchała. No właśnie, Black Angel, właśnie o to chodzi. Dosłuchajmy do końca i sobie podsumujemy za chwilę.
Bo to była tylko chwila. Smakowałaś jak wanilia. Bo to była tylko chwila.
Smakowałaś jak wanilia.
Nie no, mega pod tym względem. I tutaj wokalnie po prostu to wszystko siedzi. Ja nie wiem, Przemek Pro z jakiej sceny, z jakiego świata się wywodzi, ale gdzieś wokalnie to po prostu bardzo dobrze było zaśpiewane. Refren najbardziej siedzi, jak najbardziej. Tutaj Kęciak też o tym wątku o Tripsie, tak, jak najbardziej. E, też o tym słyszałem. Hit wakacji coś czuję. No już, już jakiś czas temu na TikToku hula, więc jak tam się przyjęło, to wszędzie może się przyjąć. Zazwyczaj zaczyna się teraz wszystko od TikToka. Każdy wiralek, każdy hit wakacji, więc kto wie, kto wie. Raczej są duże szanse. No te rekordy są tutaj bite. I cóż mogę powiedzieć? Lata osiemdziesiąte, nawiązania do lat osiemdziesiątych o jednej z najbarwniejszych dekad w historii polskiej muzyki. Okej. Podoba mi się to wszystko, propsuję bardzo za profesjonalne podejście, za wyczucie tego momentu, złapanie wątku, który naprawdę bardzo, bardzo się wiralował. Zapraszamy do Stegny, jak najbardziej. Zapraszamy na cały, nad całe morze, zapraszamy również nad wszystkie inne plaże. Bardzo spoko. Przemek Pro pojawiał się w Chillwagonie, ale jako kto? Bo w sumie musiałbym sobie wygooglać, nie pamiętam aż tak dobrze, ale mam nadzieję, że zaraz mi to wyjaśnicie. Bardzo dobry numer, nie spodziewałem się tego w sumie, zaskoczenie pozytywne, jak najbardziej. Tak bardzo aż nie śledziłem Chillwagonowych numerów, ale kumam. Ekipa ze swoją nutą miała rekord dwadzieścia cztery przecinek jeden miliona, oni w osiemnaście godzin już tyle mają, więc jest moc, jest moc, duży potencjał we Frizie i Przemku. Przemek Pro wywodzi się z Chillwagonu, każdy go rozpoznaje od Friza, dlatego Borixon też tu jest. Jak najbardziej, spoko. Jak gdzieś muszę, musiałbym bardziej poznać to uniwersum. E, wiem, że właśnie Borixon w ogóle pisał coś takiego, że gdzieś tam poznał Przemka Pro, jak jeszcze rozwoził pizzę. E, I że, no, widzicie jak to jest. Widzicie jak to jest. Czasem życie pisze bardzo fajne scenariusze. Był operatorem kamery chyba, no to widzicie. Człowiek wielu talentów, jak najbardziej. Trzeba robić swoje, realizować się, a kto wie, być może życie da wam trochę szans. Mam nadzieję, że my też będziemy się o tym mogli na kanale Rapnau przekonać. Jakby jedna pani nie nagrała jednego nagrania, to ta nuta nigdy by się nie pojawiła. Dokładnie tak, świat jest absurdalny, ale przez to też piękny, więc super. Bardzo się cieszę, że mogliśmy sprawdzić ten numer. Jak wam się podoba taka gadana reakcja ogólnie na różne nagrania, obejrzyjcie pozostałe zapisy, które są na kanale. Wpadajcie na kanał częściej, zostawcie suba, dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o nowych reakcjach, a ja postaram się jak najwięcej ich robić. Za chwilę jeszcze sprawdzimy nowego Bonsona z gościnnym udziałem Awiego, później sprawdzimy sobie Pedro, Francisa, Margaret i Beteo, a wieczorem o dwudziestej pierwszej mamy zaplanowany live, jeśli chodzi o album Zamsone Uniwersum. Też wiem, że o niego prosiliście, więc będzie.
A w międzyczasie, jak się coś jeszcze pojawi, kiedy będę w pracy, to mamy jeszcze takie miejsce na dwie, trzy reakcje pomiędzy, więc dokładnie zdrowia dla pani, miłego dnia dla wszystkich i do zobaczenia za chwilę na kolejnej reakcji. Trzymajcie się, cześć!